Rękodzieło wczoraj i dziś. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka naszej serii dotyczącej tego, jak nieznane techniki rękodzieła zmieniały się na przestrzeni czasu i jak wyglądają w dzisiejszych czasach. Do usłyszenia.
Dzień dobry Pani Tereso, czy mogłaby się nam Pani przedstawić?
No, przedstawiam się. Nazywam się Nosal Teresa, mam 88 lat i mieszkam w Czerwonaku.
I proszę powiedzieć, czym się Pani zajmuje? Jakie rzeczy wykonuje Pani ze słomy?
Ze słomy, no co ze słomy robię? Robię różne warkocze.
Tak.
Robiłam, bo teraz już w tej chwili nie mam słomy.
Mhm. Tak.
Słomę jeszcze z Kicina przywiozłam, no także to jeszcze mam na dwie monstrancje słomy i może jeszcze do śmierci wykonam te dwie monstrancje.
Mhm.
No i co więcej mam powiedzieć na ten...
I jeszcze wieńce dożynkowe.
A wieńce to robiłam, to były lata, już 25 lat jak robiłam, to skończyłam ostatnio w którym to było roku?
Mhm. 2003. Tym.
2004 chyba, czy 6, 11 jeszcze chyba coś tam zrobiłam.
Tak. Czwarty.
11 jeszcze, bo ja tu od 11 roku mieszkam w Czerwonaku.
I wtedy był ostatni wieniec, w tym 2011.
A, tak, bo już tutaj w Czerwonaku nie robiłam. W Czerwonaku tylko monstrancję robiłam do sanktuarium, do Dąbrówki Kościelnej, do Tulec, potem do sanktuarium no ale jeszcze w 2006 to na konkurs europejski robiłam te monstrancje.
Mhm. Pani Tereso, a proszę mi powiedzieć, jest Pani samoukiem, prawda?
Samoukiem, tak. Ale w 70 lat, jak skończyłam 70 lat, to byłam w Wągrowcu na takim plenerze niepełnosprawnych i starszych osób. I tam właśnie się nauczyłam robić. Przyjechała taka pani, która uczyła z gliny robić i ja tylko jedną uczennicę, jaką mnie miała, 70-letnią mnie. No i nauczyłam się robić aniołki i różne rzeczy z gliny umiem robić, nie?
Mhm.
To umiem robić, no ale nie dalej.
Ale te monstrancje i te wieńce dożynkowe to jest Pani samoukiem. Sama się Pani nauczyła robić.
Tak, to jest sama. A tutaj z gliny i właśnie potem tam właśnie ten cały nasz kierownik, czy to był, to powiedział, że teraz już nie muszę mówić, że jestem samoukiem, bo się nauczyłam. Więc to się nauczyłam, ale te resztę rzeczy to sama sam wymyślam tam i to mi przychodzi. To po prostu tam jakoś nie wiem, czy to w głowie, czy gdzieś jest.
Ale w ten sposób pracuję nad tym.
A proszę powiedzieć, tą słomę, skąd Pani pozyskuje materiał do wykonywania?
Skąd biorę słomę? To jeszcze jak mieszkałam w Kicinie, to tę słomę to trzeba zbierać o takim czasie, żeby ona była nie dojrzała, ona dojrzewa w trakcie.
Tak.
Musi się ją ściąć wcześniej i ona tak ładnie wysuszy się i z tego można to robić. Na przykład potem bo trzeba ją moczyć w gorącej wodzie, jak chcę prasować i te prasowane rzeczy, które robię, nie?
Mhm. Tak. Czy...
Ale to wszystko nie z książek, tylko z głowy. Po prostu nie żadnych z książek nie robiłam.
Tak.
I bo żebym to z książek może robiła, to inaczej to by było. A tu ja sama dochodzę do tego. Sama się nieraz męczę długo, niczym zrobię, no bo to nie jest tak, że to od razu, jak to mówią, Kraków zbudowali.
Tak. Mhm. Mhm.
No i tę słomę właśnie z Kicina jeszcze, co przywiozłam, to już jest w 11 roku się przeprowadziłam do Czerwonaka. No i od tego czasu jeszcze tę słomę mam. Miałam 4 takie kartony i robię. Także takie te wianuszki na przykład, zobaczam jak wisi.
Tak, tak.
Nie, no to są robione i tak potem robiłam na święta, na gwiazdkę, tam z kokardką, z czymś tam, takie stroiki, nie?
Mhm.
Trochę z tej słomy robiłam gwiazdki nawet, to takie świecące na choinkę to było, ale to były lata, to jeszcze w Kicinie mieszkałam. A od 11 roku mieszkam już tu w Czerwonaku i mieszkałam na małym pokoiku, co nie mogłam po prostu robić nawet tych rzeczy.
Bo to przestrzeń, jednak troszkę tego warsztatu, jakiś stół.
No, no tak, ale demonstrację właśnie zrobiłam w roku 16, 17, ale to robiłam jako wotum.
Tak. A Pani Tereso, czy każda słoma się nadaje? Czy może być i owies, i...
Nie, nie, owies się nadaje po prostu, owsiana słoma się bardzo dobrze nadaje na te rzeczy prasowane, bo ona jest taka złota słomeczka, jak oprasuję to rzeczywiście, ale ciężko tej słomy uzyskać jeszcze teraz.
Mhm. Tak.
No i jeszcze mam na dwie <laughs> demonstracje, tak jak mówiłam.
I w tym roku będzie Pani robić jeszcze jedną monstrancję.
Zrobię. Będę robiła w tym roku, dlatego że od neurologa mam takie zadanie, że rękoma mam robić, więc staram się, co umiem robić, to robię.
Tak.
Te różyczki mi tak bardzo ładnie wychodzą, które robię.
Pani Teresa, a jeszcze do tej monstrancji, bo to jest na stelażu. Przygotowuje Pani najpierw jakiś stelaż?
Najpierw, no to jest przygotowanie, jest tam jak to jest, już mam ten podkład, nie tam, ale tak.
Tak, tą deskę okrągłą.
No i wycinam, najpierw model sobie narysuję na papierze, a potem z papieru odrysuję na tę dyktę i zetnę, także potem dwie są, dwie po tego, a w środek kładę listewkę, żeby była na ten krzyż.
Mhm. Tak.
No i te dwie dykty składam równocześnie. No i potem już tam dalej płótnem, najpierw oklejam płótno i na płótno potem tam albo kłosy, albo same kwiatki, zależy, albo sprasowana słomka idzie na to, ale płótno przede wszystkim, ona nie jest na tej dykturze robiona.
Mhm. Słoma.
A tak z dykty wycinam.
Rozumiem.
No wycinam po prostu, sobie robię model, zależy. Teraz ten ostatni mi wyszedł ładny ten model, nie? To,
Ten 2008 z 18 roku.
no tak, że to mi wyszedł najładniejszy, to mi się tak wydaje. No ale te, które robiłam wcześniej, z kłosami robiłam, bo robiłam na europejski konkurs, jak robiłam, to były kłosy pszenicy. To jest cała ze słomki, tylko są kwiatki tutaj. To są kwiatki to w koło, to jest wszystko słomka i to też słomka w środku i przód, tak i tył jest zrobiony.
Tak. A tutaj szybki żadnej nie ma.
Tak samo.
To jest po prostu takie...
To jest białe płótno i na białym płótnie jest zrobione te imię hostii, nie?
No i na tym. Tak, tak.
No, a to w koło, ta koronka to jest też ze słomy zrobione, to właśnie to robię.
A tutaj też suszone kwiaty na tej podstawie.
Wszystko tak, wszystko są suszone. To są zatrwiany, a to są słomianki. No, w każdym bądź razie różnie tam, bo tam inne, ale też tylko z kłosów, tu nie jest, ta nie jest zrobiona z kłosów.
Mhm. To jest bez kłosów.
Tylko sprasowany słomy i z kwiatków.
I jak długo, Pani Tereso, taką monstrancję?
A to trudno powiedzieć, trudno, ale no jak tego to tam w tygodniu miałam gotową.
Mhm. Czyli tak dobry tydzień.
No, dobry tydzień, tak.
Tydzień na wykonanie.
No, ale to już jak mam przygotowane, nie? Te rzeczy.
Tak.
A potem jest, no to jednak nie mam tej pomocy, bo nie mam pomocy, bo trzeba będzie, bo jeżeli ja ten model sobie wykroję, ta dykta jest tak wykrojona, że tu podkładam tę szwankę taką do tych, Gąbka, czy tam szwamka się mówi, no ale do kwiatów, tak, tu podkładam pod to, no i to jest już wykrój z tej dykty.
Tak. Do kwiatów taką, tak? Mhm. Tak.
I że ja to jest podwyższone, takie podwyższone to jest, nie?
Mhm. Tak, tak.
Listwa jest tam przymocowana,
W tą gąbkę wbita jest jakby, tak?
tak, w tą gąbkę, ale jeszcze potem, jak ja już tę dyktę przyłożę tu i dalej, żeby to ubierać w kwiatki i tam te słomki, no to mi zawsze syn pomaga i przykręci tam to i w koło. Ta koronka jest wykończona, to też jest na śrubki tam, żeby to, bo to na klej by się nie trzymało.
Mhm. Okej. Mhm.
To mi tylko tyle pomocy potrzebuje zawsze.
Żeby tą podstawę, żeby zrobić.
Tak, a tę resztę to już najpierw ją całą okleję, dopiero jak jest już cała ta zrobiona, to dopiero ten postument wykańczam.
Moment na końcu. A tutaj te słomki, Pani Tereso, to tym klejem na gorąco Pani przykleja?
Nie, to takim klejem,
Fikolem, takim stolarskim klejem.
tak, stolarskim, tak, tak.
Wtedy tak.
Tym klejem, tak. Różne kleje są nieraz potrzebne, bo tam na ciepło też, na ciepło potem niektóre, które o, kwiatki, żeby one mi tam nie spadały, nie?
Mhm.
No to na ciepło.
Tak. No to ciężkie jednak.
No tak ręce poparzone nieraz mam, bo w rękawiczkach to nie idzie robić.
Pani Tereso, a wróćmy jeszcze do tego wieńca dożynkowego. A wieniec dożynkowy jak długo?
To też tak samo. Jak zaczynam robić, to po prostu jestem tak jakby, to nie idzie określić, ile potrzeba czasu.
Mhm, mhm.
To naprawdę nie idzie określić, bo jak jesteś w tej pracy, no to jak <laughs> na prędko, to nieraz i dzień musisz zrobić to wszystko. No bo tak było wiele razy.
No tak, no tak.
No, wtedy jest taki artystyczny nieład.
Pani Tereso? <laughs> Ale Pani lubi precyzję, prawda? Lubi Pani, żeby było ładnie ułożone, wszystko dopracowane.
Tak, tak, tak właśnie jak widzisz, że musi być, że to musi być, a nieraz no nie wyjdzie, bo nieraz jest tam, że jak już przylepisz, nie da od razu odkleić, bo jest tak, no, jest tak, nie wiem, że gdzieś tam było, to brakowało kwiatka, ale to było, jeszcze nie było końca, bo ktoś tam uwagę zwrócił, to i tam kwiatka <laughs> ci brakuje, no.
Tak, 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 no oczywiście. Mhm. Że gdzieś brakuje kwiatu.
Ale to nie było jeszcze skończone, tak było w trakcie pracy. No, także to było właśnie, to robiłam, jak byłam na szkolny, Na tym małym pokoiczku.
I to na Podlasie.
Nie, tak, to było naprawdę trudne, jak w takim małym pomieszczeniu się coś takiego robi.
To
Bo tak karton na kartonie i potem nie wiesz, w którym kartonie masz tam te wszystkie różne rzeczy.
nie. Tak.
Bo jakbyś porozukładała sobie tu gdzieś tam w koło, no to inaczej.
Tak, to widzi się od razu.
Także no inaczej to się robi, a inaczej tak. No ale jak takie rzeczy zaczynam robić, to jestem w swoim żywiole. <laughs> No.
No i to jest najważniejsze, Pani Tereso, że to jest ta pasja, prawda? Że to Panią pochłania w całości.
Tak, że no i mogłabym to robić, ale no teraz jedno, że nie ma tego towaru, bo naprawdę nie ma tych, ani tego zboża, nie wiem gdzie teraz rośnie.
Pani Tereso, a niech Pani nam jeszcze opowie o tym wieńcu dożynkowym z tą kulą ziemską i z flagą Unii Europejskiej. Bo on jest naprawdę niesamowity, niepowtarzalny.
Nie, no niepowtarzalne, bo to nie wiem.
Skąd pomysł?
No pomysł to mi, no nie wiem.
Skąd pomysł?
Byłam, teraz ci powiem, jaki skąd pomysł miałam.
Tak.
Byłam na pielgrzymce w Łagiewnikach i tam przed ołtarzem była taka kula jest. I jak przyjechałam do domu, to mówię, ja taki wieniec robię, tak sobie pomyślałam, nie? Robiłam to do Orwatowa, niedobrze mówię, do Orwatowa robiłam do Swarzędza i przywieźli mi ten stelaż, bo ten stelaż mi przywieźli, to był taki duży stół i tak ładnie było, no, na ten stelaż już był sam ładny, bo ładnego, ale ja musiałam go zbożem, to najpierw materiałem owijam, a potem na ten materiał przylepiam tam czy kłosy, czy kwiatki, czy coś takiego.
Mhm. Ten łuk. Tak. Tak.
A z kulą też było. Z dykty to sama nie zrobiłam, bo pojechałam na działki i tam taki pan mi wyciął te kule, ale dużo mi tak wyciął i potem musiałam taką dużą robić, ale ona pasowała do tego stelaża, bo jakby mniejsza była, to by nie pasowała.
Mhm. Tak.
Tę mapę całą tak rozłożyłam, ale mało miałam i powiększyłam ją na większą. I te kłosy tak dobrałam jak w tej mapie, że była tam kula ziemska, a na dole był na stole, bo ta kula obracała się.
A ona była ruchoma.
O, tak, ona się obracała, była cała ruchoma i była jak kula. Była na takim, to brat mi zrobił, jeszcze żyjący brat mi zrobił taki dyktę Miałam zrobioną.
Ziemska.
Dwie były równe kule wycięte, przecięte były na pół, tak jakby tak na pół przecięte i jedna w drugą tak weszła i były te boki.
Mhm.
Kula była, a te boki, czworoboki, nie, były puste i trzeba je było wypełnić.
Tak. Tak. Tak.
Te pierwszy raz ją wypchałam i ktoś mi mówił, nie ktoś, tylko tam tak mi doradził, że mam wziąć te papiery, namoczyć we wodzie.
Mhm. Tak.
<laughs> No to ja sobie namoczyłam w tej wodzie i jak do okien mają te takie, kupiłam takie,
To do ściągania wody, tą ściągaczkę?
nie do ściągania, tylko co wypychają tam, co takie,
Aha, tego, no nie gąbka, tylko ta pianka.
tak, kupiłam sobie taki ten w aerozolu, ale to był mój był pomysł i teraz ci powiem, ja tak jakbym dzisiaj to zrobiła, to namoczyłam i tą pianką, wiesz, i mówię, a potem chciałam materiałem, ale do rana mi to wypchało i rozleciała się kula.
Pianka. <laughs> Tak. Tak. No tak, bo ta pianka.
Rozleciała się kula, ja rano wstałam, rozpłakałam się, bo tu jest, no tu nie był, ale termin był, bo jeszcze jedną chyba na Karolin miałam coś, jak się zgodziłam, to musiałam terminu dotrzymać, a tu był już, wiesz, czas był niedługo tu do dożynki.
Tak.
Rano ci wzięłam tę dyktę, bo jeszcze miałam jedną, bo mi przywieźli z tym, jak mi przywieźli ten stelaż, to dwie takie duże dykty mi przywieźli.
Ach, no to dobrze.
Nie, no i ja pojechałam do tego stolarza i żeby mi wyciął, znowuż mi wyciął te dwa koła, tak mi wyciął rzeczywiście, ale już byłam mądrzejsza i nie wypchałam <laughs> tym do tych okien, tylko po swojemu sobie zrobiłam, wypchałam to właśnie tymi gazetami czy czymś tam wypchałam, no i owinęłam ładnie materiałem, ale to pracy kosztowało, żeby to zawinąć całą tą kulę, a w środku właśnie był ten metalowy drążek w tej kuli.
Tą piankę. Mhm. No to kula jedna. Mhm. Tak.
Także jak ja to wszystko tam poubierałam, nie, to musiałam tak, żeby ta kula mi się obracała. I ona się obracała. Obracała się kula, także była tyle od tego stołu.
Tak.
Nie była, ten stół też mi nie wyszedł, bo wzięłam, wiesz co, chciałam podobrzyć i ten zaczerwiałam lakierem, lakierowałam. To tak ci teraz powiem, jak się na błędach uczyłam. No bo się uczyłam. No bo myślałam, że to będzie lakier będzie trzymał, a on mi zbladł.
No tak najlepiej się uczyłem. Tak.
I musiałam na nowo, nie, no wtedy chyba farbą wymalowałam jakąś to na niebiesko.
Malować. No bo ładnie wygląda na zdjęciu.
Bo to już no ładnie wygląda, bo to było chyba albo jakąś farbą taką do malowania, co dzieci mają, ale wiem, że tego, ale co tak wydobrzyłam, to tak było wydobrzone.
Mhm.
No a te gwiazdki, jak robiłam, to przecież to było tyle pracy, żeby wyciąć gwiazdkę, bo te gwiazdka to też nie na papierze, tylko musiałam wyciąć z dektury, a na dekturę przylepiać płócienko.
Tak.
I na tych płócienko dopiero mogłam słomkę przylepiać.
Tą słomkę.
To równe, równe gwiazdki najpierw powycinałam, ile potrzeba, a nawet nie wiedziałam, do bratanicy. Poszłam, żeby ona mi tę flagę pokazała, jak ona wygląda. Bo nawet nie miałam tej flagi, że ile tych gwiazd tam jest.
Tak, tak.
No ale tu był pomysł dobry. Dobry pomysł, bo to było, jak przyszli oglądać, jak ja ją zrobiłam i z Kicina ktoś weszedł i mówi, to chyba pani, tak mi powiedział, 3000 chyba pani dostanie za tą pracę. No a tak jak ci mówiłam, to nie była zapłata za to, naprawdę nie była.
Mhm.
Umiem robić, a nie umiem się ocenić. O, w ten sposób nawet powiem, bo to nie umiem się ocenić, tylko tak jak Chiny robię <laughs> w Chinach.
No, no. Tak. Ocenić. Ocenić. Tak.
No tak, i to, ale i potem widzisz, bo tam jechałam, jeszcze wiem, że rowerem jechałam, ten wiatr taki był, ta dykta mi te w jedną i w drugą stronę, myślałam, jak jechałam do niego, ale był, całe szczęście, że był i mi zaraz zrobił, że zaczekałam, wyciął, tak mi wyciął, ale byli wdzięczni, tak, bo wiedzieli, że ja kto wiedział, nie, że ja robię w ten sposób, że tam się nie dorobię, bo niektórzy to jak ja robiłam, czy wieńce, czy co, to mi liczyli, ile ja to zarobię, nie?
I wyciął drugą tą drugą kulę. No, no, no.
A ja to ci, wiesz co, tylko kwiat liczyłam, żeby mi się zwrócił, nieraz, żeby mi się to zwróciło. Cel zawsze miałam, jak robiłam to albo na węgiel, albo na co, żebym zarobiła, nie?
Mhm. Tak. Pani Tereso, to jeszcze wracając do tego wieńca dożynkowego z tą kulą, to potem jak tą kulę ziemską, tą wodę i te kontynenty, to też jest ze zboża zrobione?
No tak.
Czy jak to jest?
To wszystko było tak. Całą konstrukcję najpierw płótnem, jakie namówienie, jakie płótno i na to płótno albo przyklejałam, albo normalnie tak jak się robi girlandy, nie? Tak z grubym sznurem tam przeciągałam w ten sposób.
Aha. Bo ona tak wygląda na zdjęciu, jakby tylko była na przykład farbką pomalowane to płótno, a tam jest przyklejona słoma na tą kulę?
Kula jest, na tą kulę są przylepione kłosy.
A, no właśnie.
Kłosy są przylepione i farbowane są te kłosy na niebiesko.
Ach, dobra, okej.
A te kolorowe to są wszystkie kolorowe też malowane. Tam czerwone to było, czerwony kolor to była ta kukurydza na czerwono wymalowana na tej kuli, tak.
Na tej kuli ziemskiej. Na tej kuli ziemskiej.
To była tam i kukurydza, i co się dało tam, czy wymalowane, czy jak. A tutaj te przełęcze, jak to były, to były co kawałek, tam były kwiaty, to przeważnie suche kwiatki. To zatrwian był, nie?
Mhm.
Albo z owocem je tam na przykład ten nie był, bo kula ziemska nie była owocem, tam owocu nie było żadnego w tej kuli, bo kula była na dole, była ta flaga europejska, nie?
Tak. Tak.
No to już nie było potrzeba, żeby było na dole coś tam, jakieś owoce albo co. Kula się obracała, bo była przymocowana i ona się obracała, jak kula ziemska jak należy, jak wiatr był, to się ją obraca.
Mhm.
No i to takie, no takie było. To, i to było wszystko, kula była też materiałem, przyklejony materiał na
Zrobione. Tak. I na to te kłosy.
to mówię, że ja baniak 5 kilo potrzebowałam tego kleju na tą kulę.
Żeby te kłosy poprzyklejać.
Żeby te kłosy, żeby tę flagę, bo to była przecież tak duża jak ten stół, tak, tyle mniejsza, o tu.
Tak. Tak. Mhm. Tak.
A tak to była, czy nawet nie tego, bo to była taki duże, tak, że jak stałam, było wyższe jak ja.
Tak.
Jak na ziemi postawiłam, wiesz?
Tak. Tak. I tam w narożnikach też takie są stroiki.
No stroiki, tak.
Tak? Były? Ze słomy, z kłosów.
Są stroiki z kwiatków i z żywych. To są żywe, jest szwamka ta do kwiatków, do żywych.
Tak. Tak.
No i tam były kłosy i tam te kłosy to rzeczywiście to też były, bo każdy wieniec powinien mieć 7 rodzajów tego zboża.
O.
I w każdym, to ja wiedziałam o tym, że tyle potrzeba, nie?
Mhm.
No to jak potem liczyli, no to bo sprawdzali, jeżeli był wieniec jakiś i w tej kuli były te wszystkie tam rodzaje tych kłosów. I proso było, i była jak tam len, i te wszystkie owies, jęczmień, pszenica, tam ten jeszcze jęczmień, to on te kłos takie daje ładne wąsy.
Te wąsy, no tak.
Ale teraz pszenżyto też jest takie fajne, też z tymi wąsami.
No właśnie. Tak. Sami.
Jak tak, nawet same jak tam z kwiatkami nie przybrałam, to taki jeden, jak robiłam, to taki tam był, co zaczynałam, to był nawet w gazecie W Czerwonaku, bo była mi zdjęcie robiła, jak ja robiłam, nie?
Tak.
To tu zrobiła takie zdjęcie i było potem w gazetce taki, jak ja pracuję tam.
Mhm. Mhm.
Ja byłam i ten wieniec taki jeszcze nieskończony, ale to nawet on był, jak zrobiony, to tak swoim tym już był ładny.
Ze samego tego zboża.
No tak, no to było takie poza to takie, tak, a kulę jak skończyłam, to mogę jeszcze powiedzieć, że się rozpłakałam.
Tak?
Jak ją skończyłam, że mi się udało, to z radości, to nie to, jak, no tego trudu, tego, no tak, no to było, to zawsze tam.
Że jest, że jest. Pomimo tylu niepowodzeń na początku.
I teraz najpierw zaczęłam robić, nie wychodziło tak, to musiałam inaczej pomyśleć, jakby to zrobić. Bo to nie jest, że ktoś mi tam podpowiadał, albo miałam narysowane i mam robić. To nie z żadnego rysunku było, tylko z głowy, tylko no, to było z głowy.
Tak, tak. Wszystko z głowy. Wszystko.
I tak całe życie tam tak robię.
Pani Tereso, a uczyła Pani kogoś wykonywania tych wieńców dożynkowych albo monstrancji? Czy ktoś chciał się nauczyć, żeby Pani pokazała?
Nie, nie było tak, żebym komuś miała, o, pokazywałam, jak się robi tylko te ze słomki warkocze, nie? Ale nie byli, po prostu to trzeba mieć cierpliwości, a ludzie nie mają cierpliwości.
Do tej pracy.
To trzeba mieć i cierpliwość, i do tego, to trzeba lubić, a nie, że tam, o, jeżeli ktoś lubi, to robi to z takim sercem.
Tak. Na szybko.
A jak ktoś nie lubi, to robi tam, bo wiesz, no, aby zrobić i to zrobi z tego.
Żeby zrobić i szybko i...
Zrobi po prostu z jakiegoś obrazka.
Mhm. A Pani wszystko z wyobraźni.
To ci powiem, że byłam w Kicinie, tak, tą ostatnią to byłam w Kicinie, a oni księdzu kupili na komunię. I jak to było Boże Ciało, nie, to byłam i tak popatrzyłam, mówię, Jezu, jaka ładna, ja ją tego, ja taką zrobię.
Tak.
I przyszłam do domu i zrobiłam zaraz model sobie tej monstrancji.
Tej monstrancji.
Tak, bo to nie jest, bo to jest, patrz, z dykty to wszystko jest wycinane, to wycinane jest z dykty, ten krzyż też jest z dykty, a potem tam naklejane są tutaj słomka, tu jest naklejana.
Tak. Tak.
A tu to też jest słomka, te są. A tu jest słomka, tak, te promienie.
Te promienie. Mhm.
A słomka, no ona jest, tak jak zobacz, przed oknem rośnie to mi jedno żyto, to jest ten końcówka tego.
Mhm, tak. Pod kłosem.
To są tak. I one są tak mocne, ta słomka jest tak mocna, że ona się nawet nie łamie.
Ta słomka. Bo Pani Tereso, bo tutaj te promienie, to ona jest też ta prasowana, czy ona nie jest taka okrągła?
Nie, to jest okrągła.
Okrągła.
Okrągła, to jest okrągła, a to jest tylko prasowane, to i w koło jest, to wszystko w koło było słomką.
Prasowane. Tak.
A na to słomkę kwiatki dopiero, to nie, że tego.
A tutaj jest ten warkocz, tak?
A ten warkocz jest, widzisz, o tu ten na przykład troszeczkę jest, tu powinien być, ale wyszedł jak wyszedł.
Ze słomy.
Jak już przylepiony zostanie, to już nie da rady, to już tu trochę tak, trochę w głąb powinien być bardziej wyciągnięty.
Że troszkę za blisko, tak?
Tak jakby, no, ja to te usterki to wiem.
Mhm. No bo pani robiła, to pani wie, na co patrzeć, gdzie jest usterka, bo dla mnie jest idealna.
Tak.
<laughs>
No tak, no ale jak ja to patrzę inaczej. Tak samo, no to jest, widzisz, i to jest praca naprawdę, to nie jest tak, jak to mówią, niezapłacona jest, ale jak ktoś ją lubi, to będzie ją robił.
Dokładnie, tak, tak, tak.
Bo to nie jest praca tak, że do takiego, co nie lubi i żeby to wziął, bo nie wiedziałby się za co wziąć.
To jest to. Bo to jest pasja po prostu.
A, tak muszę ci powiedzieć, że w ten sposób jest.
To jest pasja. Mhm.
No są, jak to mówią, no ile razy, dwa razy trzeba było poprawiać i nawet drugi raz rysować.
Sować, tak.
Bo jak wyszło krzywo, druga wyszła krzywo, no to nie szło już naprawić, żeby ją złączyć i potem to już musiała być tak zrobiona.
Mhm. Od nowa wtedy, nie? Od nowa.
No oczywiście.
A ja jeszcze, Pani Tereso, takie ostatnie pytanie. Poza tą pracą ze słomą, jakie Pani jeszcze rzeczy, jakim rękodziełem się Pani jeszcze zajmuje? Co Pani jeszcze robi?
I jak co robię? Jak ci z kwiatki, z grepli, teraz ta grepina to jest, się nazywa, tak, kwiatki teraz robię, różne stroiki robię, na święta, na gwiazdkę, choinki z orzechów, z szyszek, z orzechów też pomysł mój był, z orzechów, no teraz córka odebrała, które na święta nie odebrała, to odebrała teraz i sobie będzie trzymać na święta, no.
Kwiatki z bibuły. Tak. Mhm. Na kolejne.
A koszyczki z butelek robię z tego, koszyczki z tego, z baloników.
Koszyczki z butelek.
Nie ma kto mi teraz nadmuchać, bo bym chciała zrobić taki koszyczek z baloników. Na Wielkanoc robię różne te kureczki takie do osłonki na jajka robię, na święta krasnale robię takie skrzaty na szyszkach.
Tak. To ja bardzo dziękuję Pani Tereso. To już było ostatnie pytanie. Dziękuję bardzo Pani Tereso za wywiad. <laughs>
<laughs>